Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w programie Rzecz o Biznesie. Dzisiaj naszym gościem jest pan Tomasz Wiśniewski, prezes zarządu firmy Pracownia Finansowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozumiem, panie prezesie, że firmę można by nazwać finansowo-doradczą, tak żeby już, bo mieliśmy okazję raz rozmawiać, ale chyba tak by trzeba to najprościej określić. A tak?
Nie mianujemy się doradcami finansowymi, ale chętnie doradzamy w zakresie własnych projektów i pomagamy ustawić portfele inwestycyjne, tak żeby były zdywersyfikowane, efektywne i bezpieczne.
Mhm. No to właśnie, to a propos tej dywersyfikacji bezpieczeństwa. No dzisiaj porozmawiamy o inwestycjach w energetykę wiatrową i fotowoltaikę. Państwo, z tego co wiem, no zachęcacie właśnie do tych inwestycji, szukacie inwestorów. Dlaczego akurat te dwa kierunki? Z czego to wynika? Bardziej z ekologii, czy bardziej właśnie z tych możliwości finansowych?
Ekologia jest takim dodatkiem do tych zysków, które potencjalnie są w stanie elektrownie wiatrowe i słoneczne generować. No i staje się coraz większym, ważniejszym argumentem, żeby właśnie inwestować w to, a nie w coś innego, w coś, co nie chroni środowiska albo wręcz szkodzi temu środowisku.
Mhm.
Duże banki już dawno stwierdziły, że nie będą finansować kolejnych kopalń albo elektrowni konwencjonalnych. No i inwestorzy indywidualni także mają tę satysfakcję, że nie tylko zarabiają, ale też pomagają chronić klimat i właściwie robią dobry grunt pod nie tylko przyszłe pokolenia, ale i własną przyszłość, dlatego że to już te zmiany tak szybko zachodzą, że możemy się spodziewać, że jeszcze za naszego życia ucierpimy na tym, że emitujemy tak duże ilości gazów cieplarnianych. Już się to obserwuje na całym świecie w postaci zmian klimatu i nietypowych zjawisk pogodowych.
Mhm. A te kwestie finansowe, dywidenda, zysk też rozumiem, jakby no są bardzo ważne, bo no nie bez przyczyny Państwo akurat w tym kierunku idziecie, tak? Rozumiem, że to przynosi swoje profity.
Oczywiście podstawa to zabezpieczyć kapitał, nadwyżki finansowe przed inflacją, a jeśli uda się jeszcze ponad tą inflację coś zarobić, no to jest czysty zysk dla inwestora i mamy szereg inwestorów, którzy podobnie jak my budują ten portfel pasywnych inwestycji w realną wartość, które będą przez lata generowały pasywne dochody, tak żeby inwestor mógł albo mniej pracować, albo pracować charytatywnie, albo w ogóle nie pracować, a mimo to będzie dostawał z tych inwestycji stały przychód.
Mhm. A to może tak troszeczkę przybliżmy naszym widzom, jak przebiega tak w skrócie ten właśnie proces finansowania, proces inwestowania w zasadzie.
Od strony inwestora sprawa jest prosta, bo dołącza do spółki, nabywając, obejmując udziały, które spółka dla niego rezerwuje i tworzy.
Koszty przystąpienia do spółki są niewielkie, bo to jest kilkaset złotych u notariusza. Inaczej jest w przypadku zakupu nieruchomości, gdzie te koszty mogą wynosić kilka, kilkanaście tysięcy złotych. No a spółki celowe albo realizują budowę elektrowni, albo można też czasami dołączyć do elektrowni, które już działają i wtedy czeka się już tylko na pierwszą wypłatę dywidendy. W przypadku procesów inwestycyjnych, gdzie elektrownie są budowane, no to trzeba poczekać, aż elektrownia powstanie, poda pierwsze napięcie do sieci, zarobi pierwsze złotówki i wtedy zgodnie z naszą ideą ekorentiera możemy liczyć na dwie wypłaty rocznie z elektrowni wiatrowych i dwie ze słonecznych, łącznie cztery, co kwartał jedna. No i zacząć powoli się czuć jak rentier.
Mhm. A są duże różnice pomiędzy tymi dywidendami z fotowoltaiki i z wiatraków?
Niewielkie. Elektrownie słoneczne stały się bardziej opłacalne w ostatnich latach. Ten koszt znacznie spadł, nawet w niektórych symulacjach poniżej kosztu elektrowni wiatrowych. Ale to są pewne niuanse i szczegóły, czy to są fabrycznie nowe urządzenia, czy używane, czy w kredycie, czy bez, więc tutaj można powiedzieć, że są zbliżone koszty wytworzenia energii z wiatru i słońca, biorąc pod uwagę amortyzację przez 20-25 lat, uśredniony koszt.
Mhm.
Więc w naszej propozycji, w naszej ofercie delikatnie bardziej opłacalne są elektrownie wiatrowe, ale za to słoneczne charakteryzują się wyższym bezpieczeństwem zarówno na etapie budowy, jak i potem eksploatacji. Tutaj mniej może się wydarzyć podczas budowy, mniej niespodzianek i mniej wyzwań, a podczas eksploatacji także, jeżeli coś się psuje w farmie fotowoltaicznej, to jest to na ogół jakiś jeden element, mniejszy lub większy, reszta farmy może wtedy swobodnie działać, a elektrownia wiatrowa, czekając na usunięcie usterki, nie pracuje cała.
Mhm. Czyli rozumiem, że to fizyczne bezpieczeństwo jest tutaj jakby na korzyść przemawia fotowoltaiki.
No i kosztuje to nieco niższy zysk.
Mhm.
Bezpieczeństwo kosztuje, możemy powiedzieć.
Mhm. A w przypadku wiatraków te kwestie legislacyjne, prawne grają jakąś rolę, bo akurat tak się składa, że rozmawiamy w momencie, kiedy pod najbliższe posiedzenie ma wejść tak zwana ustawa wiatrakowa. Czy to rzutuje na ten biznes?
Ogólnie na biznes elektrowni wiatrowych w Polsce rzutuje i na przyszłość, ile tych elektrowni będziemy w stanie postawić. Natomiast my zapraszamy do ostatnich projektów, które jeszcze mają pozwolenie na budowę wydane sprzed ustawy antywiatrakowej, czyli
Antywiatrakowej to jest nazywana, tak?
tej, która wprowadziła regułę 10H i szereg innych ograniczeń, które już powoli stopniowo zostały pozdejmowane. Została właśnie ta nieszczęsna reguła 10H, którą teraz próbuje się zbić do nie dziesięciokrotności wysokości wiatraka, tylko do 700 metrów.
tudzież 500 metrów pierwotnie. No i według analiz branży ograniczy to możliwość postawienia nowych wiatraków o połowę, czyli mogłoby powstać 6 gigawatów, powstanie przy 700 metrach, a zamiast 500 metrów 3 gigawaty. Straciliśmy właściwie 8 lat jako kraj i musimy przez to kupować drogo paliwa kopalne z zagranicy. Moglibyśmy ich kupować dużo mniej, mając więcej wiatraków. Liczę, że teraz branża ruszy, natomiast nasi inwestorzy albo już są w wiatrakach, które już działają, albo w takich, które powstają jeszcze na starych zasadach. I kiedy zbudują się wszystkie wiatraki, które mamy w tej chwili w procesie, no to będziemy albo czekali na nowe projekty po odblokowaniu reguły 10H, ale to potrwa 2, 3, 4 lata, zanim te wszystkie dokumenty do pozwolenia na budowę zostaną uzyskane, albo skupimy się na akwizycji już działających elektrowni wiatrowych z rynku.
No ale właściwie to tak trochę trudno to zrozumieć, dlaczego my tak właśnie tutaj pan prezes powiedział o tych, mówimy o ustawach de facto antywiatrakowych w świetle tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą i tego, że no, jesteśmy zagrożeni, no, jeśli nawet nie brakiem energii, no to cały czas rosnącymi jej kosztami, no to wydaje się, że powinniśmy jako kraj wszystko robić, żeby tej energii było więcej i żebyśmy byli bardziej zabezpieczeni.
No, 8 lat temu, kiedy ta ustawa była planowana, wchodziła, a mówię o ustawie antywiatrakowej, też wydawałoby się, że należałoby wszystko rzucić, wszystko sprzedać i zainwestować w wiatraki, ponieważ sprzyjała temu Unia Europejska, polityka kraju, zdrowy rozsądek, bezpieczeństwo energetyczne kraju, zbijanie cen energii. No, mnóstwo argumentów za, łącznie z tym, że służba zdrowia miałaby mniej pracy, gdybyśmy żyli w czystszym środowisku. 44 tysiące osób umierało wtedy rocznie ze względu na zanieczyszczone powietrze. No i przyszła nowa władza i zablokowała wiatraki, więc coś, co było, wydawało się mega opłacalne i bezpieczne, zostało jednym ruchem zablokowane, więc nawet jeżeli mamy taką stuprocentowo dobrą inwestycję, przynajmniej taka nam się wydaje, to należy dywersyfikować portfel inwestycyjny i my również chcielibyśmy się skupić jako pracownia finansowa, jako grupa Inwe na transformacji energetycznej, która jest kluczowa, ale dywersyfikujemy. Kiedyś właśnie po wejściu ustawy antywiatrakowej przeżyliśmy, dlatego że mieliśmy też w ofercie projekty deweloperskie. Dzisiaj oprócz jeszcze farm fotowoltaicznych inwestujemy w różne inne ciekawe przedsięwzięcia, jak na przykład Mission Play by Mattel, czyli park rozrywki w galerii handlowej w centrum Berlina. Masowy przemysł rozrywkowy, na którego zapotrzebowanie jest ogromne, rosnące cały czas. Mamy badania firm analitycznych w tym zakresie, że jest potrzeba tworzenia takich miejsc i jest
Z czego to wynika, że handel się przenosi do sieci centra, w ten sposób chcą handlowe przyciągnąć klientów z powrotem?
tak, w centrach handlowych nadal są tłumy, ale już mając, może tak być, że zwiedzają, potem robią zakupy w sieci.
Zwiedzających w cudzysłowie.
Natomiast czując ten oddech na plecach i mając doświadczenie kilkudziesięcioletnie, wiedzą, że trzeba coś robić, żeby przyciągać czymś innym swoje podwoje, może nie zwiedzających, ale odwiedzających. I pomysłem są między innymi takie atrakcje jak właśnie park rozrywki, taki mały Disneyland w centrum handlowym.
Mhm. To też rozumiem, jest wyjście poza kraj, no i strefa euro jednak Niemcy, to rozumiem, że też jest jakiś tutaj niuans, że tak powiem, kursowy.
Oczywiście jest to dywersyfikacja bardziej szeroka niż tylko wiatrak, fotowoltaika lub wiatrak i nieruchomości, ponieważ dywersyfikujemy geograficznie, dywersyfikujemy nasz portfel walutowo i inwestujemy w strefie euro, która raz, że euro jest stabilniejszą walutą niż złotówka, to jeszcze w strefie euro mamy o połowę niższą inflację niż w Polsce, więc to same korzyści dla inwestora. No i pewien procent portfela zalecamy właśnie w ten sposób dywersyfikować, żeby, jeszcze raz powtórzę, nawet jeżeli nasza jakaś inwestycja wydaje się ze wszechmiar dobra, to nie inwestować w nią 100% kapitału, tylko odpowiednio mniej.
Mhm. Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę. Państwu przypomnę, że naszym gościem był pan Tomasz Wiśniewski, prezes zarządu firmy Pracownia Finansowa wchodzącej w skład grupy Inwe.